Cześć!
Nikodem to też tutaj. Żyjecie?
Ja
Wiesz, kamera, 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 gwiazda nasza!
Jest, jest wszystko.
Bateria się wyładowała.
Nie no, jeszcze trochę musisz poczekać.
Zosiu, teraz powiedz, po co tu przyjechał.
Na projekt, żeby tańczyć, tańcować,
No, mów, mów, mów przez cały czas.
po, pobyć sobie z przyjaciółmi.
Jak ci się leciało, powiedz.
Leciało się troszkę męcząco, długo, ale było bardzo dobre jedzenie. I, i lonie, y, linie lotnicze Emirates były bardzo w porządku. Mieliśmy telewizorek.
Yy, Marta, tak?
Obejrzałam cztery filmy, <laughs> poszyłam puenty, wzięłam puentę ze sobą w plecak.
My się potrzebują
Także jakoś spędziłam ten czas, wykorzystałam. Nie wyspałam się trochę, ale trudno.
Yy, to co, jakie plany? Kto jeszcze czeka na nie?
<laughs>
Witam serdecznie z Osaki, Kaizuka Cosmos Theater. Jesteśmy tutaj po raz drugi z naszym projektem Młody Duch Tańca. W tym roku jest szczególna okazja, żebyśmy tutaj zaprezentowali nasz program, dlatego że obchodzimy setną rocznicę nawiązania stosunków dyplomatycznych między Polską i Japonią i nasz projekt Młody Duch Tańca bierze udział w wydarzeniach artystycznych zarówno w Japonii, jak i w Polsce. Naszym celem jest promowanie przede wszystkim polskiej kultury, jak i rozwój młodzieży z polskich szkół baletowych i myślę, że również tutaj nasi japońscy koledzy, którzy są zaproszeni do projektu, również skorzystają na tym projekcie, ucząc się chociażby naszych polskich tańców narodowych. Mazurka jeszcze raz. Siam. Pam, piąta, change. Zmiana do góry. Pam. Pam. Jam, go. Plie. Jam. Pam, pam, go.
Czwarta. Zmienić rękę. And go. Fifth, soutenu. Pause. Do góry na biodrach, do góry, do góry, do góry. Good. Do góry. Piąta. Yes. Przez górę to samo, przez górę, zostań. Ok. Zostań. Relevé. Tendu, left i up, pa, pa. Ręce, Wiktor, ręce, nie drewniane. Yes. Czwarta, piąta, to samo. Czwarta, zostać, pirueciki, bez rąk. Kończymy w prawo. W prawo, w prawo, w lewo, w lewo. Ok. Znamy zasady, tak? Kto się pomyli, robi solo. Mhm.